Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiejszy komentarz z auta, tak wyszło. Dzisiaj chciałbym zachęcić do następującej refleksji w temacie ciągle aktualnym, który będzie ciągle aktualny, czyli pracownicy dla gastronomii, rekrutacja. Przez ostatnie półtora roku stało się coś, co nie stałoby się, czy wielu z nas nie zdecydowałoby się na to w normalnych warunkach, a mianowicie zatrzymać się. Zostaliśmy zamknięci w domu, zostaliśmy zatrzymani właśnie. Mieliśmy szansę na refleksję i ona się pojawiła. Pojawiła się i dzisiaj mamy z nią do czynienia w takiej postaci, że pracownicy, kandydaci do pracy mają przestawione wartości, mają je zrewidowane i wartością, która wysuwa się na prowadzenie, na numer jeden, to jest poczucie bezpieczeństwa. Zachęcam do tej refleksji, żeby menadżerowie, szefowie, właściciele firm gastronomicznych zwrócili na to uwagę, że na dalszy plan odsunęły się potrzeba robienia kariery, potrzeba stanowisk i inne tego typu bardziej materialne, a bardziej to poczucie bezpieczeństwa, czyli stabilizacji. Przejawia się to w mniejszej skłonności do pracy w weekendy, większej potrzebie umowy o pracę. Nawet studenci, którzy dzięki temu zarabiają mniej, jednak chcą tą umowę o pracę. I inne kwestie, które mówią o tym, że pracownicy potrzebują tego bezpieczeństwa. To widać już w ogłoszeniach rekrutacyjnych większych firm, które już to sobie przepracowały i już to wiedzą. I widać to również w oczekiwaniach tych kandydatów, którzy przychodzą. Zachęcam do tej refleksji, ponieważ uważam, że rekrutowanie po staremu, według zasad i oczekiwań i potrzeb takie, jakie były przed tym trudnym okresem, troszeczkę już są nieadekwatne i warto zwrócić na to uwagę, czego potrzebują w tej chwili pracownicy, kandydaci, którzy przychodzą do nas w sprawie pracy. Zachęcam, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.